Ładnie wygląda, będziesz na fejku. Fejku będziesz.
Nie no, tak fake.
No. Witam pana prezesa. O, witaj, chłopcy. Ładnie wy będziecie wyglądać. Pięknie. Wesele naszego kumpla.
No może ta, no dobra, już dobra.
Kajtek, pomachaj! Hello! Dobrze. Pomachaj. No ja też muszę być, no nie, nie może być. To mnie nakręci, masz, ja pójdę tam, mnie złap przy okazji. Masz, Michał, trzymaj to, trzymaj tę ma małpkę.
Ja?
Mnie nakręcisz. Trzymaj tak, tylko nigdzie nie pykaj. Ja się przejdę. Widać mnie? O, fajnie. Tak trzeba trzymać. Ła, już dalej przerzucam. Wodzieś, jak wam się podał film na, na fejku, co? Co? A ile poszło? Już więcej puściłem. Dzisiaj cztery. Jeszcze, jeszcze, muszę sobie podjechać. Orkiestra gra. O, nie ma jak w cieniu, nie? Tazi, a ty gdzie się wybrałeś z namiotem? Gdzie? Gdzie?
No jadę, przed siebie.
Coś jest na Zagłęboczu. Jak jechałem z domu, to jechali pięćdziesiąt osób motorami z Warszawy na, na Zagłębocze.
Znajome ognisko robi.
Tak? Na Zagłęboczu?
Nie, to w okolicy.
A. O, rajo. Jak Piotr, szczęśliwie dojechałeś?
Tak jest.
Dobra, starczy. Stop.